Witam wszystkich, z tej strony Artur Nite Janczak. Dziś przygotowałem dla Was pierwszy atomowy Let's Play z gry Rage od id Software. To jest mój debiut, więc mam nadzieję, że materiał będzie choć w części tak profesjonalny, jak sobie zaplanowałem. Bez zbędnego gadania ruszamy na podbój pustkowi. Wsiadamy w buggy i jedziemy. Jak widzicie na mapce, na minimapce po prawej stronie u góry ekranu GPS wskazuje mi lokację, gdzie mam się udać, tak więc przyspieszamy i szukamy jakiejś misji do wykonania. To jest dopiero początek gry, więc mój ekwipunek nie jest jakiś zbyt bogaty. Nie mam za dużo amunicji, więc jakoś tak nie poszaleję, ale przynajmniej zobaczycie, jak gra wygląda.
Hej, kolego! Dan powiedział, że bierzesz tego starego buggy ode mnie.
A biorę.
Wprawdzie to nie jest zły pojazd, ale potrzebuję trochę pracy i części.
No szału nie ma.
Pracę wykonam, ale części ty musisz zdobyć.
No patrzcie.
Johan z zewnętrznej osady powinien być ci w stanie pomóc.
Johan!
Brzmi dobrze?
Johan pomoże. No dobra.
Okej, wróć tu, jak zdobędziesz części.
Okej. No dobra. No to wracamy. Bierzemy małego buggy. Cofanie i jedziemy, jedziemy. Ojej, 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 nie wyszło. Przyspieszenie shiftem i jazda. Jedziemy, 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 jedziemy. No i się skończyło turbo. Ojej, ojej, ale rzuca. O matko! Uuu. Nic nie widzieliście. Trzeba uważać na te krawężniki. Po części, po części już chcę mieć lepszy pojazd. Stop, stop, bo znowu wyleci. No, chłopie, spokojnie. Johan!
A zatem DR potrzebuje nieco części do tego starego bugi.
No.
Chłopie, powinien go zezłomować.
Ej, no bez przesady.
Chciałbym dać ci te części, ale obawiam się, że mam mały problem.
To dla mnie furka.
Nie tak dawno bandyci napadli na mój warsztat i uciekli z większością części zamiennych.
No co ty?
Będziesz musiał zejść do ich kryjówki w pobliżu starej zapory i znaleźć to, czego ci trzeba.
To ta.
Myślisz, że sobie z tym poradzisz?
Znaleźli sobie człowieka do brudnej roboty.
Nie będzie łatwo zlikwidować bandytów na ich własnym terenie.
No nie będzie, nie będzie, no.
Proszę, weź trochę grubasków do twojego pistoletu.
Uch, grubaski.
Ta amunicja kopie tyłki, a ja
Lepsza amunicja. Każda z posiadanych broni w Rage'u posiada kilka rodzajów amunicji. Więc przydadzą mi się tak zwane grubaski. Nie ma tak fajne przetłumaczenie. Otrzymałeś 12 grubasków. Nowy rodzaj amunicji do twojego pistoletu. Grubaski są znacznie silniejsze od zwykłych nabojów. Bla, bla, bla. Dobra. To już wiemy. Ojej, hola, hola. Się zagalopowałem. A przecież tu mam zlot. Wyskakujemy. Dobra. Może wybierzemy trochę lepszą giwerę.
O! Już trochę lepiej, co? Tamten był jakiś małęski. Idziemy, zobaczymy. Tu kogoś powinniśmy spotkać. No, kto pierwszy? Kto pierwszy? Chętni? Brak chętnych. A szkoda. Idziemy, idziemy poszukać części do autka.
Tam!
Gdzie tam? Gdzie tam? Co ty gadasz, chłopie? No i co mówiłem? Ojej, gdzie? Skąd?
Kurwa!
No i co? No i co? Szkoda, że nie możemy podnosić broni. No ale cóż. Złom też się przyda. Hola, hola, nikogo nie ma. Cyk. Nie ma. Drabinką do góry. Jedziemy dalej. Jest coś? Nie ma. Płoń!
Hej, tutaj!
Hej, tutaj! Gdzie? Widziałeś kogoś? Ja nikogo nie widzę. Hops do warsztatu. Tak? Dobrze mówię? Wasted garage. Dobra. Tu już chyba nie będzie tak łatwo. Pewnie będzie więcej ludków. Przeskoczymy na to. Nie no, nie na pięści, bez przesady. Panie. O, trzeba drzwi otworzyć. Bo otworzyć drzwi musisz mieć gryzarkę. No to pogryziemy. Trzeba ją stworzyć. Stwórz wszystkie. No i patrzcie, gryzarka zrobiona. Mamy przejście. Czekają na mnie koledzy. Headshot! Oj, nie wyszło. O, nie ma naboi! Podkreślam, gram na najwyższym poziomie trudności. Sami widzicie, o! Może nie są przeciwnicy celni, ale jak już trafią, to zadają naprawdę duże obrażenia. Gdzie on jest? Gdzie on się schował? Ty, cwaniaku. Chowaj się, kolego. O. Czas na grubaski. Sami widzicie. O. Jeszcze przeżył. Jeszcze przeżył. Następny. Ojej. Ulala. Może przejdźmy jednak na coś. Cwana bestie.
Okej. Okay.
Wycofać się! Zawracam!
Zawracaj, zawracaj. Nie ma.
Idzie naokoło!
Zbieramy lód. Szału nie ma. Ale zawsze coś. Naboje do pistoletu. O, już czekają, no co? O, a którym był granat? O, zapomniałem o tym, przyjacielu.
Tam jest!
Papa.
Pieprzyć to! Jest za mocny!
Widzicie? Jak klną, no co za chamstwo. Jak tak można? Zero kultury. Niewychowane chamy. Dobra, dawać przedmioty, jedziemy dalej. Chamstwo, chamstwo, strzelają do mnie z każdej strony. Jeszcze raz.
Jestem ranny.
Jeszcze raz. Twardy.
Tam jest! Rzeź nam tu urządza!
Ojej. Z bliska? No, z bliska sobie nie poradziłeś, kolego. Odpalamy. O, z akumulatora części. Cisza, spokój. O! Coś kolega nam drży. Czyżbyś padaczki dostał? Nie wytrzymał napięcia. O, drzwi otwarte, jedziemy dalej. Hopsalala, hopsalala.
Jest na korytarzu.
Jest na korytarzu. O, out of ammo. Grubaski. Zmienimy amunicję. Tu mamy trochę więcej. Leży jeden. No, granaty sobie rzucają, no. Nieuczciwe. Pamiętam, którym u mnie był granat, też bym oddał. Nie, nie chcę tego. Gdzie są granaty? Piątka, szóstka, siódemka, ósemka. Matko, ludzie, zapomniałem. Okej, dobra.